Cześć, dzień dobry. Sierpień był trochę uboższy w materiały. Ci, którzy mnie obserwują w mediach społecznościowych, zapewne wiedzą dlaczego. Moje życie zmieniło się o 180 stopni i potrzebowałem czasu, by odnaleźć się w nowej rzeczywistości. W końcu narodziny pierwszego dziecka to niecodzienne wydarzenie, ale już wracamy do regularnych odcinków. Przez ostatni miesiąc, zajmując się moją córeczką, wiele rozmyślałem o czasie niemowlęcym, o tym, jak myślą i co czują takie małe istoty. Te zainteresowania oraz lektura książki Oszustwa pamięci przerodziły się w ten film. Czy możemy pamiętać swoje narodziny lub wczesne dzieciństwo? Zaraz odpowiem na to pytanie, jednak zanim zaczniemy, chciałbym tylko jeszcze poinformować, że dedykuję ten odcinek mojej córce Anetce. Wielu ludzi uważa, że pamięta swoje narodziny, okres niemowlęcy lub wczesne dzieciństwo. Zazwyczaj wspomnienia te dotyczą wyglądu osoby, która odbierała poród, wystroju pokoju, w którym się mieszkało, czy zabawek, jakie znajdowały się w łóżeczku. Czy możliwe, by dorosły człowiek mógł przywołać takie wspomnienia z czasów, kiedy był małym dzieckiem? Wpisując tego typu frazy w przeglądarkę internetową można znaleźć przeróżne historie opowiadane przez różnych ludzi. Opowieści te wydają się niewiarygodne. Czy powinniśmy w nie wierzyć? Jak można zapamiętać coś w tak młodym wieku? Co mówią na ten temat badania naukowe? Każdy z nas ma jakieś najwcześniejsze wspomnienie. Możemy potrafić je dokładnie określić lub nie. Ja na przykład mam kilka wspomnień z czasów, kiedy chodziłem do maluchów w przedszkolu, jednak nie jestem w stanie określić, które było pierwsze. Nieważne. Istotne jest to, jak poznać, czy nasze wczesne wspomnienia są dokładnym odzwierciedleniem tego, co się stało. Istnieje duża szansa, że takie wspomnienie nie jest do końca zgodne z rzeczywistością, a wpływ na to mogą mieć różne zewnętrzne źródła, jak na przykład relacje bliskich nam ludzi, rodziców, rodzeństwa czy stare fotografie. Być może na ich podstawie dopisaliśmy sobie część wspomnienia. Dobrze to obrazuje eksperyment przeprowadzony w 1995 roku w Western Washington University, w którym powiedziano uczestnikom, że chodzi o zbadanie, jak dobrze są w stanie zapamiętać doświadczenia wczesnego dzieciństwa. Pytano ich o zdarzenia przed 6. rokiem życia, o których poinformowali wcześniej rodzice badanych. Oczywiście cel eksperymentu był inny, ponieważ w rzeczywistości chciano zbadać, jak dobrze uczestnicy pamiętają zdarzenia, które nigdy się nie wydarzyły. W tym celu pytano o dwa prawdziwe epizody, po czym zadawano pytanie o wymyślony.
Dokładnie chodziło o historię pobytu na weselu, gdzie młodociany uczestnik strasznie rozrabiał, biegając dookoła stołów i finalnie wylał na rodziców panny młodej wazę z ponczem. Specjalnie wybrano taką historię, ponieważ każdy człowiek wie, jak wyglądają tego typu imprezy, jak elegancko ubrani byli rodzice panny młodej oraz jakie konsekwencje niesie takie zachowanie malucha. Uczestników pytano o te wspomnienia trzykrotnie w tygodniowych odstępach. Wyniki są zaskakujące. Na trzecim spotkaniu aż 25% ludzi opisywało to wydarzenie jako swoje wspomnienie. Natomiast kolejne 12,5% potrafiło opisać scenerię, choć samego wydarzenia z rozlanym ponczem nie pamiętało. Świadczy to o tym, jak łatwo możemy w naszym mózgu uzyskać fałszywe wspomnienia poprzez nieprawidłową identyfikację źródła informacji. Istnieją oczywiście inne badania, które również prowadzą do podobnych wniosków. Wystarczy, że posiadamy surowy materiał źródłowy, na przykład zdjęcie lub czyjąś opowieść na dany temat i istnieje możliwość, że nieświadomie wypełnimy luki w pamięci wymyślonymi przez nas szczegółami. Działa to mniej więcej tak. Jako dziecko bardzo często bywałem z rodzicami u mojej babci. Kiedy spałem, kładziony byłem w łóżeczku w jednym pokoju, a rodzice i dziadkowie przebywali w salonie. Łóżeczko stało obok biblioteczki dziadka. Co ciekawe, w tym samym miejscu obecnie stoi mój komputer i tam napisałem scenariusz do tego filmu. Pewnego razu jako dziecko obudziłem się i sięgnąłem do biblioteczki, a tam stał atrament. Domyślacie się, jakie były skutki? Jako że próbowałem go wypić, to wszystko było niebieskie, łącznie z zębami, ubraniem, pościelą. Historia jakich wiele, jednak należy zaznaczyć, że nie jest to moje wspomnienie. Opowiadali mi o tym wielokrotnie rodzice oraz babcia, jednak doskonale potrafię sobie to wyobrazić. Z trochę starszego dzieciństwa pamiętam dobrze, gdzie stała biblioteczka, dziadek w późniejszych latach nadal w tym samym miejscu trzymał atrament. Pamiętam dokładnie kształt kałamarza, książki i półkę, na której stał. W tym wypadku jestem w stanie określić, że mieszają się tutaj różne wspomnienia z różnych okresów, aczkolwiek jest wielu ludzi, którzy zapominają o źródle informacji i błędnie przypisują je własnej pamięci. Wczesnodziecięce wspomnienia są bardzo podatne na zniekształcenia. I właśnie tak tłumaczy się opowieści ludzi, którzy szczegółowo opisują własne narodziny czy okres niemowlęcy. W rzeczywistości nie są to ich wspomnienia, choć mogą być tego nieświadomi i uparcie zapierać się, że z pewnością pamiętają najmłodsze lata swojego życia. A to jest niemożliwe, ponieważ mózgi małych dzieci nie są fizjologicznie zdolne do formowania i przechwytywania trwałych wspomnień.
Jako dorośli nie możemy przywołać wspomnień z okresu niemowlęcego, ponieważ niezbędne struktury w mózgu nie były jeszcze w pełni rozwinięte. Wspomnienia zaczynamy formować około trzeciego, czwartego roku życia i w odniesieniu do mojej osoby to by się zgadzało. Do maluchów w przedszkolu chodziłem właśnie w wieku 3 oraz 4 lat i wtedy też pojawiły się u mnie pierwsze wspomnienia. Jednak warto byłoby zagłębić się w ten temat i szerzej odpowiedzieć na pytanie, dlaczego jako dorośli nie możemy przywołać wspomnień wieku dziecięcego. Na najwcześniejszym niemowlęcym etapie życia zdolności ruchowe są dla dziecka dużo ważniejsze niż rozwój zdolności pamięciowych. Zastanówmy się, po co dziecko miałoby zapamiętać kształt zabawki, jeśli nie mogłoby jej dotknąć, chwycić i tym podobne. Musi wypracować sobie jakieś narzędzia poznania. Początkowo jest ich całkowicie pozbawione. Nie potrafi mówić, chodzić, chwytać. Wszystko jest nowe, ekscytujące, nieznane. Dzieci nie rozumieją otaczającego ich świata, nie rozróżniają informacji, nie posiadają ram dla zrozumienia, co powinny zapamiętać, a co jest nieistotne. W wyniku tego nie formują wczesnodziecięcych wspomnień, które można by przywołać w dorosłym życiu. Zjawisko to zostało sformułowane w 1893 roku i nosi nazwę dziecięcej amnezji. Tylko nie zrozumcie mnie źle. To, że nie możemy pamiętać dzieciństwa, nie oznacza, że dzieci nie posiadają wspomnień. Owszem, posiadają je, tylko są one ulotne. Niemowlęta do około 9 miesiąca życia korzystają zaledwie z pamięci krótkotrwałej i dzięki niej pamiętają różne sytuacje do około 30 sekund. Czasami zdarza się, że płaczące niemowlę po jakimś czasie nie wie, dlaczego zaczęło płakać, właśnie dlatego, że zapomniało powodu tego płaczu. Myślę, że każdy rodzic się z czymś takim spotkał. Część mózgu odpowiedzialna za pamięć trwałą zaczyna się rozwijać około 8-9 miesiąca życia. Wiele dzieci właśnie w tym czasie zaczyna niechętnie zostawać z osobami innymi niż rodzice, mimo że wcześniej nie miały z tym problemu. Niektórzy naukowcy uważają, że odpowiedzialny jest za to właśnie rozwój pamięci trwałej. Młodsze dzieci szybko zapominają, że matka zawsze jest obok, więc jej nieobecność jest mniej przytłaczająca. Po 9 miesiącu dzieci są w stanie zapamiętać, że mamy nie ma dłuższą chwilę. Szacuje się, że właśnie wtedy zyskują zdolność do tęsknoty. Im starsze dziecko, tym wspomnienia dłużej się utrzymują. Są badania dowodzące, że może pamiętać przedmioty, jakie pokazano mu jednego dnia w dniu następnym. Dwuletnie dzieci pamiętają różnego rodzaju zdarzenia do około 1 roku. Oznacza to, że jeżeli odwiedzamy regularnie malucha w odstępach załóżmy 2-3 miesięcy, to będzie ono nas pamiętało. Oczywiście te wspomnienia, o których mówiłem, czy to dotyczące przedmiotów, czy zdarzeń, w których występują konkretni ludzie, nie są możliwe do odtworzenia w dorosłym życiu.
Na koniec jeszcze warto zwrócić uwagę na to, jak mózg dziecka zmienia się w pierwszych latach naszego istnienia. Otóż brak wspomnień jest ceną, jaką płacimy za wyjątkowo szybki rozwój mózgu na początku życia. Jego objętość w pierwszym roku zwiększa się o około 100% i o kolejne 15% w drugim. Oznacza to, że jeżeli mózg przeciętnego noworodka stanowi zaledwie 36% objętości mózgu dorosłego człowieka, to w wieku jednego roku jest to już 72%, a w wieku 2 lat 83% objętości, jaką ma mózg po osiągnięciu dorosłości. Tak szybki rozwój mózgu również jest odpowiedzialny za brak wspomnień wczesnego dzieciństwa w dorosłym życiu. Zachodzi wtedy zjawisko nazywane przycinaniem synaptycznym. Zjawisko to polega na tym, że niektóre neurony zanikają, by zrobić miejsce tylko dla najważniejszych i trwałych informacji. Mówiliśmy, że dzieci nie wiedzą, co powinny dokładnie zapamiętać, a stale są bombardowane różnymi informacjami. Przycinanie synaptyczne pozwala uporządkować te informacje. Co ciekawe, zjawisko to nie jest typowe tylko dla małych dzieci, trwa do około 25 roku życia. Chciałbym jeszcze wspomnieć, że brak możliwości pamiętania zdarzeń z dzieciństwa nie oznacza, że nie mają one wpływu na osobowość dziecka. Szczególnie te negatywne mogą mieć trwałe skutki i niekorzystnie wpłynąć na psychikę. Najwcześniejsze lata są fundamentalne dla rozwoju mózgu, osobowości oraz funkcji poznawczych. To jest bardzo ciekawe zagadnienie. Lata, które nas najbardziej kształtują, są tymi, które pamiętamy najmniej albo wcale. Dziękuję za uwagę. Jeszcze raz chciałbym podkreślić, że dedykuję ten odcinek mojej córce. Pewnie obejrzy go ze zrozumieniem dopiero za kilka albo kilkanaście lat. Anetko, pozdrawiam Cię serdecznie, kiedykolwiek to oglądasz. Przypominam, że inspiracją do napisania scenariusza była książka Oszustwa pamięci dr Julie Shaw. Jeśli interesują Was kwestie podobne jak poruszone w tym materiale, to polecam. Serdecznie zapraszam również na Facebooka, Instagrama oraz sekcji komentarzy. Dajcie znać, co sądzicie o tym filmie. Na dziś to wszystko. Do zobaczenia następnym razem.